Dzień dobry, witam Was serdecznie, moje drogie skorpiony, w czytaniu na lipiec 2019. Jest to pierwsze czytanie talią stworzoną całkowicie przeze mnie. A więc nie przedłużajmy i zaczynamy. Osoba, o którą pytamy, jest osobą dość waleczną, wie czego chce, stoi twardo, jest dość emocjonalna i nie zawaha się użyć swojej siły, żeby właśnie przeforsować tę całą konkurencję. Jest bardzo zmobilizowany. Natomiast my czekamy tutaj na jakieś rezultaty. Podjęliśmy decyzję i spokojnie stoimy przy swoim. Jesteśmy taką osobą teraz rozmyślającą bardziej, tak? Zastanowiłem się, podjąłem decyzję, będę wszystko obserwować, tak? Tutaj odnośnie zainteresowania tej osoby tym związkiem i nami, to tutaj wiąże się to trochę z takim niezdrowym zainteresowaniem, ponieważ jesteśmy <laughs> jakby dla niego uzależnieniem. Czy na tyle jest ta osoba po prostu nami zaślepiona. No, należy to obserwować i mieć pod stałą kontrolą.